Powoli wracamy do normalności i w związku z tym odwiedzamy kolejną osobę, która prowadzi biznes na toruńskiej Starówce, żeby sprawdzić, jak sobie radziła w czasie pandemii, jak to będzie za chwilę. Pan Piotr Jerzy Kossakowski, kultowy, jakby nie patrzeć, bar Miś w Toruniu, ale nie tylko bar, bo także pierogarnia pod Blaszanym Kotem.
Była to bardzo trudna sytuacja, cały rynek gastronomiczny w Toruniu, więc no, sytuacja taka jakby dostać kubeł zimnej wody na głowę.
Wszyscy mieli ten sam problem.
Cała ta kultura, powiedzmy, knajpowa w jednym momencie, w jednym momencie siadła.
Runęło wszystko i coś trzeba było wymyślić.
Wszystko runęło.
Co zrobiliście po tym dwunastego marca? Pewnie usiedliście całą rodziną i zastanawialiście się, co my teraz zrobimy, prawda? I co zrobiliście?
No, no tak, no tak. Dostosowaliśmy się do, do zasad, jakie, jakie zaczęły panować. To znaczy, jako że wszystkie lokale zostały automatycznie zamknięte, a dozwolone było, była sprzedaż potraw na wynos albo na dowóz, to postanowiliśmy z tego skorzystać, nie zamykać całkowicie lokalu, no bo jednak z czegoś trzeba żyć i chcieliśmy dalej kontynuować naszą działalność.
I wcześniej nie robiliście dowozów jedzenia na dowóz, a z chwilą, kiedy zamknięto wszystkie lokale, postanowiliście jednak uruchomić taką usługę i proszę powiedzieć, jak ludzie chętnie z niej korzystali, jak to się rozkręcało, czy dużo było tych zleceń przede wszystkim?
Na samym początku nie wyglądało to zbyt kolorowo, bo widać było, że ludzie jeszcze nie są zbyt chętni, żeby korzystać z gastronomii w takiej formie. Widać było po ruchu, jaki jest na ulicach. Ja pamiętam pierwszy weekend od momentu zamknięcia wszystkich obiektów gastronomicznych. Piękna niedziela marcowa, słonecznie, godzina gdzieś szesnasta, a ja wyjrzałem przez to okno i ku mojemu zaskoczeniu na rynku staromiejskim było zero ludzi.
Science fiction, moglibyśmy powiedzieć wcześniej, takiej sytuacji nigdy nie będzie, a tu się okazuje, że nagle coś takiego wydarzyło się. E, tak, rzeczywiście, nawet takie zdjęcia widziałem w sieci, także absolutnie pana rozumiem. To szok dla każdego torunianina, bo tutaj o tej porze zwykle pełno ludzi, także i pewnie pełno klientów w barze Miś. A też, wie pan, w tym pierwszym tygodniu jeszcze ludzie mieli zapasy, więc sami pichcili w domu, ale potem pomyśleli, kurczę, coś bym zamówił.
No i pewnie wtedy posypały się zamówienia.
I wtedy się zaczęło trochę rozkręcać. Z czasem coraz bardziej. No w tym momencie nie narzekamy na brak klientów.
Czyli jest dobrze.
Jest, jest okej.
To proszę powiedzieć, panie Piotrze, czy ta usługa zostanie? Czy gdy już restauracje otworzą się dalej, będziecie przyjmowali zamówienia, no i po prostu jakby poszerzycie w ten sposób zakres usług?
Najprawdopodobniej tak. Poza tym współpracujemy także z Uberem, który dostarcza nasze potrawy klientom do domów.
Mhm.
Więc możliwe, że też pozostaniemy przy dowozie własnym.
No i super, no kto wie, może to nawet stanie się jakby głównym takim trzonem tego biznesu, <laughs> no, ale e, oczywiście my życzymy też, żeby każdy, kto będzie miał ochotę, przyszedł do baru Miś, e, poczuł tę atmosferę i filmu Miś, i dawnych czasów P R L u, bo tu w tym barze jest to naprawdę możliwe. E, Panie Piotrze, e, taka prognoza na najbliższą przyszłość, jak według pana będzie e, ten, ten rok dla turystyki w Toruniu jest stracony, czy jednak turyści do nas przyjadą i znowu będzie pięknie, znowu będzie normalnie?
Znowu będzie pięknie, znowu będzie normalnie.
I to jest dobre podejście.
I mocno wierzę w to.
I my również w to wierzymy i mamy nadzieję, że odwiedzicie Bar Miś, no i pierogarnię pod Blaszanym Kotem, a jeżeli nie chcecie odwiedzać, to przynajmniej sięgniecie po telefon i zamówicie, bo to już teraz jest możliwe. Pierogarnia pod Blaszanym Kotem dostarczy wam pyszne pierogi.